Dzień doberek, dzisiaj starcik Gdynia Demptowo, wjazd, wyjazd na Demptowo, tutaj Kartuska, Swarzeska, Jaskółcza, yy, Góral. Tutaj taki kursik Demptowo, Chwarzno Lasy, jakieś kilkanaście kilometrów, bardzo dobry na taki mocniejszy, godzinny wyjazd. Jedziemy! No począteczek wiadomo, troszeczkę osiedlowy przejazd w lewo, kierunek Pucki Cisowskie. Tu za szkołą podstawową szesnaście w lewo, wjeżdżamy w las. Teraz po kilkuset metrach od wjazdu w las z Chabrowej zjeżdżamy tu w lewo. Za chwilę przetniemy ulicę Marszewską i kierujemy się w stronę parkingu, gdzie zaczyna się lub kończy szlak wiewiórki. Jakieś sto metrów przed parkingiem, tam zaraz jest parking, skręcamy tu w lewo. No i zaczynamy taki dosyć, powiedziałbym, górski podjazd. Początek piaszczysty. No jak widać, nachylenie jest. Będzie to chyba tak blisko czterysta metrów. No, trafiłem dzisiaj takie dosyć, ja bym to nazwał, rozderwalone odcinki. Także tutaj ciężko może być pod, z podjazdem. No jest to najtrudniejszy podjazd tej krótkiej pętli. Ze względu na stan nawierzchni przede wszystkim. No oczywiście nachylenie też. I wlatujemy tu na drogę. Tu po lewej mamy słupek z naszej strony jeden dwieście dziewiętnaście. Teraz kręty, płaski odcinek dowiezie nas do drogi o nazwie Droga Graniczna. I wjeżdżamy na Droga Graniczna. Tu widać ogrodzenie, teren wojskowy. Teraz jesteśmy przy wiacie, przy której krzyżuje się szlak wiewiórki z drogą graniczną. I teraz kilkadziesiąt metrów za wiatą zjeżdżamy tu w dół. Na drzewie mamy szlak wiewiórki. Tu też jest jeszcze po prawej mocna droga, ale zjeżdżamy właśnie szlakiem wiewiórki. I tu mamy rozwidlenie, skrzyżowanie, skręcamy w lewo. I jeszcze szlak wiewiórki. My łukiem, ta jak główna droga, a szlak wiewiórki tu w prawo. I jesteśmy na wysokości kamienia z nazwą Droga Graniczna. Tu w prawo, właśnie wjeżdżamy na drogę graniczną. I teraz tutaj, tam już widać szlaban, kilkadziesiąt metrów przed szlabanem, czterdzieści dwa, tu skręcamy w lewo i ponownie w lewo. Teraz tutaj w lewo, skręcamy w prawo i tu zaraz w prawo.
I teraz tu w lewo. No tutaj ostatnie kilkanaście metrów rozdrwalone, jak widać. I wjeżdżamy już w ładną drogę. No i tu mam już widać drogę, tu skręcamy w prawo. Kolejna troszeczkę większa droga. I po chwili mamy fajny zjazdowy odcinek. I następnie po zjazdowym odcinku musi być podjazdowy odcinek. Tu jedziemy. Mamy tu opcję skrętu w prawo i pojechania tak sobie trochę łagodniej, a dłużej, no ale góralem bez problemu. Tutaj podjedziemy. Tu właśnie z tej drogi byśmy wjechali, gdybyśmy skręcili w prawo. Teraz tu, tu wjeżdżając skręcamy w lewo. Ładne widoczki. I właśnie tutaj mamy drogę, którą skręcamy w lewo, tak dość mocno, prawie zawracamy, można powiedzieć. I teraz skręcamy w prawo. Słychać obwodnicę. No generalnie kręcimy się w końcu Demptowo, Chwarzno, lasy. No i mamy szlaban prosto Chwarzno, ale my za szlabanem sześćdziesiąt sześć, numer szlabanu, skręcamy w lewo i przejeżdżamy pod obwodnicą. Tutaj możemy sobie otworzyć bramki i tam będziemy jechać. Te prześwity tam to już osiedle Chwarzno, a my teraz tu w lewo. Droga nam się trochę zamieniła teraz w ścieżkę. I jesteśmy w takim, można rozpoznać to miejsce tam daleko przed nami, tą drogą prosto przepompownia, ale my skręcamy tu, zaraz w lewo, przed tym starym drzewem. Teraz tu przed nami taka krzyżóweczka, bardzo słabo widoczna droga. Tu skręcamy w prawo, także oczywiście ślad, może nie bardzo, ale obrośnięta trawką, przez co i tak nie widać z tej strony. Duża droga przed nami, na którą się wbijamy i skręcamy w lewo. Przecinamy krzyżówkę. Linia wysokiego napięcia. O, tutaj wiadukt pod estakadą. Za wiaduktem w prawo. Mamy teraz taką ścieżkę, mniej więcej równolegle biegnącą do estakady.
Mamy taki przepiękny zjazdowy odcineczek. Teraz widzimy samą estakadę. I wyjeżdżamy przy drodze wzdłuż rur. Witomino Demptowo, Demptowo Witomino. No i tutaj skrzyżowanie Zwierzyniecka Demptowska, ale do punktu startu pojedziemy sobie jeszcze drogą lekko jakby nad Demptowem. Też mamy fajny widok na Demptowo. Niestety najpierw rury. No i tutaj sobie wjeżdżamy, jesteśmy w miejscu startu. Finito!